Co się, kurwa, stanie, kiedy żresz nasiona chia każdego zasranego dnia? Szykujcie się, bo te drobiny to nie jest tylko zapychacz do zębów, jak makowiec u cioci. Po namoczeniu pęcznieją w śliską galaretę i spowalniają trawienie. Nagle czujesz sytość i przestajesz rabować lodówkę o 6 rano po melanżu. Drugi efekt: antybakteryjne skurwysyny. Odświeżają smoczy oddech po kawie i goją te wkurwiające afty, kiedy żujesz więcej niż zdrowo. W jelitach pęcznieją, żrą syf, karmią dobre bakterie, trzymają autostradę trawienia przejezdną, zapobiegają temu, żeby każdy obiad kończył się dramatem na kiblu. Kości i zęby twarde jak u dzika, dzięki bombie wapniowej. Żadnego łamania zębów na popcornie w kinie. A mózg dostaje paliwo. Omega-3 zapalają światło w tym zmęczonym hardware. Może w końcu przypomnisz sobie PIN albo imię teściowej. Drogie kobiety po 40, czy ile tam macie, to działa na głód, jelita, kości, oddech i mózg. Tanie, chrupiące, skuteczne. Sypcie to codziennie, a może ciało przestanie was nienawidzić. Obserwujcie mnie po więcej brutalnych prawd o waszym dojebanym ciele.